Cześć, witam was serdecznie w kolejnym vlogmasie na kanale. Dawno w sumie nie było, więc stwierdziłem, że dzisiaj można powlogować. Ogólnie mamy godzinę 6:50 i o 8 muszę wyjść, żeby zdążyć na angielski w mieście, więc idę się teraz kąpać i pakować. Dobra, już się wykąpałem, trochę się pouczyłem i będę teraz jeść śniadanie, jakieś kanapeczki czy coś w tym stylu. Dobra, ja już wyszedłem z domu i idę teraz na przystanek autobusowy. Za jakieś 12 minut mam autobus. Ogólnie lekko kropi deszcz, ale mam wodoodporną kurtkę, więc jest git. Ale tak ogólnie to jest bardzo ciepło, około 10-12 stopni. Po właśnie lekcji angielskiego będę musiał przejść około 25 minut do galerii i stamtąd do domu pojechać. A jeszcze w międzyczasie pójdę do Action właśnie w tej galerii, żeby kupić taki szkicownik sobie. W ogóle ta kamerka sportowa jest mega fajna. Mogę sobie w każdej chwili odkupić to i dać na przykład na słup, nie? Teraz mam kamerkę na słupie. Mega G. Dobra, już jestem na miejscu. Widzimy się chyba po angielskim. Dobra, już skończyłem angielski, przynajmniej już nie pada, więc jest G. Idę teraz spacerkiem 25 minut do galerii. Ja już wróciłem do domu i tutaj się dźwięk nie nagrał, ale mówię tutaj, że umówiłem się 5 minut temu na matematykę za 5 minut zdalną. Więc będę się uczył. Dobra, już skończyłem matematykę i się nie zastanawiam, czy nie pojechać sobie na rower. A no i w Action kupiłem ołówki i dwa Boże, szkicowniki. Ogólnie nie pojadę na rower, bo pada i ma padać do zmroku, więc tak średnio. Ale teraz się muszę pouczyć angielskiego. Dobra, już się trochę pouczyłem. Sobie porysowałem w szkicowniku, co kupiłem w Action. Już przestało padać, więc może pojadę na ten rower. Witam serdecznie, już mam rower wyjęty i zrobiłem pewien eksperyment. Mam tutaj, przymocowałem do ramy po prostu to. Jak tutaj zamontuję kamerkę. Jak to zrobię? Dobra, no i mamy bardzo fajny POV z jechania. Mam nadzieję, że fajnie wygląda ten kadr. W sumie fajny pomysł nawet miałem. Pojedziemy właśnie sobie takie kółeczko 14 km.
Już chyba nie można mieć większego pecha, kurde, z kamerkami. Kurde. Dobra, nie będzie więcej POV, bo się boję, że znów spadnie. I może spaść na asfalt. Tutaj nie było też tak gorzej, bo spadłem na taki twardy piasek, więc widzimy się na miejscu chyba, nie? Dobra, ja już dojechałem, ale jestem cały w piachu. Bo ja jeszcze błotnika nie mam, ja mam całe brudne spodnie i rower. Ale będę chyba wracał, bo nie ma tu w sensie co robić. Ogólnie ja już wróciłem jakąś godzinę temu z tego roweru. No i przez to, że nie miałem błotnika, byłem cały brudny, musiałem sobie ubrania wyczyścić. No, ale myślę, że to już będzie koniec tego vloga, bo już chyba dzisiaj się nic nie wydarzy. Poza tym muszę jeszcze zdążyć go zmontować, żebyście mieli go na dzisiaj. Więc pa!